Witam was z tej strony mister Megusta kropka p l, jest ze mną Endziu, przywitaj się.
Tylko że ja nie gram, ja nie gram, tylko komentuję.
No niestety, on będzie sobie komentować, nawet nie widzi, co ja robię i sorry bardzo za to, że no nie nagrywam filmów, bo miałam duże problemy. Pierwszy to tak, numer jeden.
Najpierw mu Bandicam go nie było słychać, musiałem mu pomóc, żeby mu się y, dźwięk włączył i wtedy się zaczął nagrywać.
Nie, stój, stój, jeszcze nie, stój, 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 stój. Tak, na samym początku jeszcze, wtedy tam jeszcze sprzed miesięcy, lata, yy, bo właśnie jak tu mówi Endziu, zepsuł mi się Bandicam. Innym razem później zepsuły mi się słuchawki. Później mi się nie chciało i na początku mi się, i, i na początku mi się jeszcze nie chciało, czyli już cztery.
No, dużo tego było.
I teraz Endziu mi wziął, powiedział, jak co zrobić i już teraz możemy z powrotem nagrywać. Jak widzicie, będziemy grać w G T A.
S A.
No właśnie, i nowa gram. Taram, taram, tam, tam, taram, tam, tam, taram. Dobra, to, tego nie było, nie mówiłem nic. Dobra.
Mówiłeś.
Nie mówiłem, nie dziwcie się jakby co, że będę miał jakieś takie śmieszne teksturki albo nieśmieszne, czy tam fajne, bo sobie wiecie, ja tu sobie teksturki wgrywam.
Pościągał sobie modów, wlezie jakieś nowe bronie, takie tam parkury, nie wiadomo co.
Oh, i od... No nie no, parkurów nie ma. Ogól ogólnie powiem jeszcze, że się ten, że od razu będę się ten, jak już będzie taka już trochę ten, bardziej już daleko będą odcinki w ciula, od nie od ciul tych, tych filmów od G T A i będziemy już w trzecim mieście, to zrobię sobie się na mafiozę.
No szkoda.
Bo, bo my wszyscy tutaj obecni lubimy mafię, prawda? Się tak to kciuk. Dobra. O, tu jedno autko już takie tego, zasuwamy na rowerku na jednym kole i się oczywiście glebnąłem.
Nie szpanuj.
No niestety, szpanowałem i się glebłem, ale no niestety. Nie wszystko, nie, nie wszystko idzie niestety po mojej myśli.
Widzisz? Ej, zapytaj się widzów, czy <clears throat> chcą z Diablo dwa.
O, ma, macie od razu... Nie, ja nie chcę Diablo dwa. Już od razu mówię...
Piksele też.
Już od razu... No, piksele też już nie chcę pikseli. Już od razu macie y, napisy kropka p l.
Kurde, kiedyś... Piksel, piksel, piksele.
Już od razu macie też napisy kropka p l, to będziecie wi-, widzieć to. Ja teraz się, teraz cicho siedzimy i oglądamy.
Nie.
Tak. Cicho, bo cię ludzie zhejtują.
No. Nie mogą mnie zhejtować, bo nie mam kanału.
Masz kanał.
Nie.
Masz.
Nie.
Możecie go zobaczyć pod filmem z Minecrafta.
Tylko spróbuj.
Dobra, cicho. Dobra, już mi się nie chce, już mnie głowa boli od tego czekania.
Człowieku widzę.
Widzisz? Wiedziałem, że on nie wytrzyma, wiedziałem.
No niestety, tu też już przyspieszę, bo mnie to denerwuje, ja nie lubię takich rzeczy. Zrobimy tą pierwszą misję i będzie koniec, ale zaraz zrobię drugą i wrzucę już tą jedną i...
Zobaczę, ile masz widzów.
I zaraz nas pewnie czternastu podejrzę. Zaraz nas tutaj pewnie zabiją gangsterzy z tych takich złych ludzi i, i będzie źle, ale ja przeżyję, bo już przegrałem. O właśnie, już mnie gonią i zaraz uciekałem przed policją. Kurwa, już do mnie strzelają i oczywiście wjechało we mnie, wjechało we mnie taksi. I teraz...
Jak zwykle.
I teraz uciekamy, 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 uciekamy szybko, szybko, bo nas gonią. Kurna, czemu mnie strzelają, a nie ich? Eee, jedziemy. Szpanuj, szpaner, szpaner na jednym kole. Taksi znowu, szpaner na jednym kole. I w prawo. Już od razu was uprzedzam, że ja w to gram, więc, więc, więc ja będę wiedział dużo rzeczy. Gdzie są bronie, gdzie są różne takie rzeczy. I kurna, oczywiście znowu mnie strzelili, zaraz mnie zabiją. Zabiją pół H P, pół H P. Kurna, uciekamy, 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 kam, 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 kam.
Pół H P to nie jest tragedia.
To jest tragedia, to jest tragedia, to jest duża tragedia.
Jedna trzecia H P to jest tragedia.
Tragedia to jest pół H P. Bo, bo tu jest już tragedia, dobra, udało nam się.
Nie.
O. No dźwięków nie wiem czemu nie ma. Czekajcie. Czemu nie ma dźwięków może? Opcje. Dźwięki. Dobra, trochę podgłaśnijmy.
O, nie wiedziałem, że ty też subskrybujesz Perlę.
Aha.
Ja też ją subskrybuję.
Ja, ja wszystkich subskrybuję, bo ja lubię subskrybować ludzi. Master...
Haha, mnie nie subskrybujesz.
A, a, a Masterczuka to on subnął razy dwa nawet.
A mnie nie subujesz i, i dobrze.
Nie masz filmów. Nie jesteś wart subu.
No właśnie.
Kurna! No kolejne auto by będzie. O, tu pewne misje, tu jak mamy misję, to pamiętam jest koktajl Mołotowa. Tym też sobie spokojnie jedziemy za Ryderem.
Sio do kuwety, Szymon.
Nie, jedziemy sobie za Ryderem. Jedziemy.
Spalę ci palec i wyparujesz.
I powiem ci już od razu, że mnie zdradziłeś. Jak mogłeś.
<laughs>
Ale to gówno nie to. Ludzie mnie i tak nie znajdą.
Ale spalę twój palec i wyparujesz.
Kurna! Głupie auta, nienawidzę aut. Jadę sobie, a tu nagle auto. No gdzie...
No dlatego ja wolę motory.
Gdzie trąbisz, wariacie? Będą tu na mnie pedały trąbić.
A ja sobie obejrzę fajny film.
Kurna! No, jakoś babę Ryder przyjechał.
Matt the Major.
No nie myślę, że to do mnie strzelają. No kurna, do mnie! Szybko, Ryder, goń, bo zginiemy. Kurna! No, rowerek! Tak! Nie, będę pierwszy, nie będę pierwszy, ale może... To no... Yeah! <laughs> Byłem przed Ryderem, udało się. A tu sobie wpiszę surówkę.
Got with them motherfuckers though.
Nom, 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 dobra.
Showed them niggas you was gangster. Ryder, nigga.
One, one.
Teraz cicho, cicho.
One, one, one.
No, nie wiem czemu nie było słychać głosów, ale zapiszemy sobie grę, jeszcze wam pokażę rowerek do tego, do garażu. I wam od razu pokażę już jedną, dwie bronie pierwsze. My będziemy grać mafią, dlatego teka nie wezmę. Chociaż nie, wolę teka, więc wolę teka, więc wezmę teka. Już mi się język plącze. Tu proszę, mamy Uzika, bierzemy sobie Uzika. Idziemy później, kurna, jak jedziesz, prawie mnie rozjechał, prawie, ale to duża różnica. Pobijemy tego przechodnia. O, jednak chce się bić, czyli go pobijemy. O. Weźmiemy od niego kaski trochę. Wskakujemy tutaj. Niekoniecznie tak musimy tu wskakiwać, ale ja tak jakoś od razu po drodze mamy. Ja mam tutaj, nie, oby tego buga nie było. A tu miałam raz takiego buga, że wskoczyłem i zginąłem. Nie chcę, żeby tak się stało. Ciekawe, ile już czasu minęło. Jak minęło więcej niż dziesięć minut, to jest przerąbane. O, i mamy tu teka. Bierzemy. Tab to był, tab. I mamy już teka też od razu. Idziemy tutaj. Mamy już teka, mamy już trochę amunicji, celujemy w nią i uciekamy. I chyba mi się już kończył czas, albo mi się kończy czas, już szybko, tak, szybko, szybko, szybko. Bo zaraz będzie koniec, szybko, szybko, tak, gnamy. Gnaj, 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 biegnij, zapiszmy grę. I otóż, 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 zapiszmy na siedem. Albo nie, tu. No i to by było na tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i C J was też żegna, Endziu was też żegna, żegnaj się.
Do widzenia.
No właśnie i cześć.